Ale najpierw będzie bardzo smacznie. Magda Gessler otworzyła kolejną restaurację. Restauracja mieści się w centrum Warszawy i nazywa się po prostu Polka.
W środowy wieczór punktualnie o dwudziestej na Placu Zamkowym rozbrzmiał dźwięk bębnów. Tak przywitała swoich gości Magda Gessler na otwarciu Polki, restauracji z tradycyjną polską kuchnią.
Przepyszne polskie produkty w różnych wersjach, kasze nasze z różnymi dodatkami, placki ziemniaczane, dwadzieścia centymetrów schabów, blachę bez przerwy z przytulonym jabłkiem. To nie będzie jedna Polka, to będzie wiele Polek w tym kraju. To będzie wyznacznik jakości. Dania będą wszędzie takie same, a ta restauracja jest pierwszym krokiem do tego, żeby polską jakość uczynić jakością nie histeryczną, nie emocjonalną, tylko stałą.
Najchętniej spróbowałabym tortu bezowego, który patrzy tu na mnie i po prostu mówi: zjedz mnie.
Lubię polską kuchnię, jadam ją z przyjemnością, a sporadycznie, bo jest ona bardzo tucząca.
Czy odwiedzasz często restaurację Magdy Gessler?
Ja uwielbiam restaurację, wszystkie restauracje Magdy Gessler, ponieważ ona jest czarodziejką nastroju, no i wystarczy, że się wchodzi, już człowiek jest najedzony, już nie trzeba jeść.
I zawsze ten styl się pozna. Przypuszczam, że gdyby mnie przysła- przywieźli tutaj w worku na głowie, mógłbym od razu i puściliby mnie tutaj, bym wiedział, że to jest restauracja Magdy Gessler.
Pomimo pysznego smaku naszych polskich dań, należy zachować umiar w jedzeniu.
No ja osobiście to lubię kuchnię polską bardziej niż powinienem. E, bo smak jest wyborny, natomiast e, równie dużo jak walorów smakowych ma niestety kalorii, a od pewnego momentu to powinno się na to uważać.